Zastanawiasz się, co robić podczas podróży do Hiszpanii? Sprawdź naszą listę najważniejszych atrakcji turystycznych i do dzieła! Nie zapomnij tylko zabrać aparatu i kupić pamiątek, które już zawsze przypominać będą o tych cudownych wakacjach. Sagrada Familia, Barcelona. Często uważana za jeden z najpiękniejszych budynków na świecie, Sagrada Familia jest obowiązkową atrakcją dla każdego, kto odwiedza Barcelonę. Zaprojektowana przez chwalonego katalońskiego architekta Antoniego Gaudiego, ta wspaniała katedra szczyci się trzema wspaniałymi fasadami przedstawiającymi fragmenty życia Chrystusa. Ozdobione kolumnami przypominającymi rozgałęziające się drzewa i wielobarwnymi witrażami, wnętrze świątyni zachwyca swoją niezwykłością i tajemniczością. Dzięki swojemu pięknu i znaczeniu kulturowemu budynek ten stanowi idealne zwieńczenie architektonicznej twórczości Gaudiego. W 2005 roku Sagrada Familia została bowiem wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. La Rambla, Barcelona. La Rambla to miejsce, do którego zdecydowanie warto się wybrać w wolny letni wieczór. Ten wysadzany drzewami bulwar przecina centrum miasta, rozciągając się aż na północny zachód miasta od pomnika Kolumba w pobliżu portu. Odcinek do Plaza de Catalunya wyłożony jest platanami, a jego szeroki deptak otoczony jest wąską drogą po obu stronach. Oprócz targów kwiatów i ptaków, na La Rambla znajdziemy wiele stoisk z książkami i gazetami, a także restauracje i kawiarnie ze stolikami na świeżym powietrzu. Artyści, uliczni muzycy, żywe posągi i muzycy również sprawiają, że miejsce to nabiera wesołej, niepowtarzalnej atmosfery. Jedną z głównych atrakcji La Rambla jest Mercat de la Boqueria, 91 Rambla, czyli tradycyjny, zadaszony targ, na którym sprzedawane są świeże produkty, jak mięso, ryby, chleb, ser i inne specjały. Miejscowi przychodzą tutaj, by kupić składniki do przygotowania domowych posiłków. Turyści z pewnością docenią też możliwość spróbowania regionalnych przysmaków serwowanych w barach tapas na rynku. Ciudad de las Artes y las Ciencias, Walencja. Uważany za jeden z 12 skarbów Hiszpanii. Ciudad de les Arts y les Ciencias, miasto sztuki i nauki, jest jedną z głównych atrakcji Walencji. Ten kompleks kulturalny i architektoniczny został opracowany w celu zwiększenia ruchu turystycznego w mieście i szybko stał się jednym z jego najbardziej rozpoznawalnych punktów orientacyjnych.
Miasto sztuki i nauki mieści interaktywne muzeum Museu de les Ciències Príncipe Felipe, kino IMAX, planetarium L'Hemisfèric, operę i Centrum Sztuk Widowiskowych Palau de les Arts Reina Sofia, a także największe akwarium oceanograficzne w Europie, L'Oceanogràfic i inne futurystyczne atrakcje. Przez cały rok w kompleksie odbywa się także wiele lokalnych festiwali i wydarzeń, takich jak Festival de les Artes i Exposición del Nino, który jest częścią tradycyjnego festiwalu Las Fallas. Plaza de España, Sevilla. Otoczona zielonymi terenami parku Maria Luisa, Plaza de España jest jednym z najbardziej majestatycznych placów w całej Hiszpanii. Łączy w sobie elementy baroku, renesansu i mauretańskiego odrodzenia hiszpańskiej architektury. Co ciekawe, na placu znajduje się również kanał, po którym odwiedzający mogą pływać łodzią. Plaza Mayor, Salamanca. Jeśli spodobała się Wam piękna Plaza de España, warto odwiedzić także Plaza Mayor w Salamance, położona w samym sercu miasta, znana jako jeden z najpiękniejszych placów w Europie. Całe stare miasto Salamanki, usiane budynkami z piaskowca, wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO, dlatego serdecznie polecamy, by odwiedzić je podczas podróży. Plaże Gran Canarii. Gran Canaria, największa z Wysp Kanaryjskich, jest najbardziej znana ze swoich złocisto-piaszczystych plaż, które ciągną się przez większość jej południowego wybrzeża. Największą i najbardziej tętniącą życiem plażą jest Playa del Inglés w Maspalomas, która obfituje w kawiarnie, restauracje, sklepy, parki zabaw i inne rozrywki. Na jednym jej końcu znajduje się jeden z cudów natury archipelagu, czyli rozległy, chroniony obszar gigantycznych wydm. Osiągają one nawet 12 metrów wysokości i stale się zmieniają na skutek siły wiatru i wody. Aby poczuć się jak na prawdziwej pustyni, możemy nawet przejechać się przez ten odludny i nieziemski krajobraz na wielbłądzie. Zatrać się w urokach tego pięknego kraju i pozwól sobie na odrobinę relaksu. Mamy nadzieję, że przygotowana przez nas lista ułatwi zaplanowanie wspaniałych wakacji do Hiszpanii. Gwarantujemy, że na miejscu znaleźć można także wiele innych wspaniałych atrakcji, dlatego w tym kraju nie sposób się nudzić. Życzymy udanej podróży. Byliście w którymś z miejsc wymienionych przez nas? A może znacie inne ciekawe miejsca w Hiszpanii? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu.